Bóg powiedział, że nie wybacza tym, których usuwa z twojego życia. Choć może to wydawać się surowe, jest to znak, że czas na nowy rozdział. Dlaczego trzymasz się osób, które nie służą twojemu dobru? Czasami, w imię miłości i wierności, przywiązujemy się do tych, którzy tylko niszczą naszą energię. Czy naprawdę warto zatrzymywać tych, którzy nie wnoszą niczego pozytywnego do twojej drogi? Pozwól sobie na uwolnienie od przeszłości. Być może boisz się samotności, ale czy nie jest tak, że to właśnie ona daje ci przestrzeń na wewnętrzny wzrost? Co by się stało, gdybyś pozwoliła sobie na nową perspektywę, na przestrzeń dla siebie? Czasami musimy wyjść ze strefy komfortu, by odnaleźć siebie na nowo. Czy wiesz, że w każdym momencie życia masz prawo do wyboru, kto może w nim pozostać, a kto ma odejść? Bóg nie pozwala na to, byś została w związku, który cię rani, tylko po to, by nie czuć się samotną. Czasami to On kieruje twoim życiem, nawet jeśli nie rozumiesz Jego planu w danym momencie. Czy naprawdę chcesz stać w miejscu, wśród ludzi, którzy nie rozumieją twojej wartości? To ty decydujesz, kogo zapraszasz do swojego świata. I choć może wydawać się to trudne, uwolnienie od toksycznych relacji jest krokiem ku prawdziwej wolności. Zastanów się, czy jesteś gotowa na ten krok. Bóg wspiera cię w tej decyzji. Pamiętaj, że w każdym trudnym momencie, który przeżywasz, jesteś prowadzona przez siłę wyższą. Jesteś silniejsza niż ci się wydaje. Może teraz czujesz ból, ale jest to tylko etap w drodze do twojego ostatecznego zwycięstwa. Zaufaj, że te zmiany prowadzą cię ku czemuś większemu. Czy wiesz, że nawet kiedy czujesz się w pełni załamana, to właśnie wtedy otwierają się przed tobą najpotężniejsze drzwi? Bóg nie usuwa ci ludzi z twojego życia bez powodu. Czasami musi przeprowadzić cię przez trudne przejścia, abyś mogła doświadczyć pełnej obfitości miłości i pokoju, których teraz nie dostrzegasz.
Twoja siła tkwi w tym, że potrafisz przezwyciężyć ból, że potrafisz przejść przez najciemniejsze dni i wciąż dążyć do światła. Zatrzymaj się na chwilę i zapytaj siebie, co musisz jeszcze w sobie odkryć, aby całkowicie uwolnić się od przeszłości. Czasami kluczowe jest zrozumienie, że nie każdy zasługuje na miejsce w twoim życiu. Zaufaj, że Bóg ma plan, który prowadzi cię ku wielkim zmianom.
To, co teraz wydaje się trudne do zrozumienia, stanie się klarowne, kiedy zaczniesz patrzeć na swoją sytuację z innej perspektywy. Może teraz jest czas, abyś stała się liderką w swoim własnym życiu i stworzyła przestrzeń do uzdrowienia. Nie bój się zmiany, nie bój się, że zostaniesz sama. Czasami to, co w danej chwili jest nieznane, jest tym, co pozwoli ci odkryć własną moc. Zatrzymaj się i zapytaj siebie, czy jestem gotowa na nową drogę? To pytanie może być kluczem do tego, co ma nadejść. Bóg mówi, że nie musisz nosić ciężaru przeszłości, który cię przygniata. Jesteś twórczynią swojego losu, a twoje życie zasługuje na to, by być pełne miłości, spokoju i harmonii. Uwolnij się od negatywności, która cię otacza, i przyjmij to, co przynosi ci życie. Zobaczysz, jak potężna stajesz się w momencie, gdy zaczynasz wybierać siebie. Czasami to, co wydaje się końcem, jest w rzeczywistości początkiem czegoś niesamowitego. Bóg nie usuwa ludzi z twojego życia bez powodu. Każda strata jest nowym początkiem, każda zmiana jest krokiem ku lepszemu. Zaufaj, że to, co cię spotyka, ma głęboki sens, nawet jeśli teraz go nie widzisz. Czy kiedykolwiek zastanawiałaś się, co musisz zrobić, aby stworzyć przestrzeń na coś wspaniałego? Czasami usunięcie czegoś z naszego życia, co nas rani, daje miejsce dla czegoś cudownego, czegoś, czego nie moglibyśmy doświadczyć, trzymając się przeszłości. To ty masz kontrolę nad tym, co wpuszczasz do swojego świata. Czujesz, jak życie staje się lżejsze, gdy pozbywasz się tego, co cię ogranicza. Bóg chce, byś żyła w pełni, w zgodzie ze sobą. Twoja wewnętrzna siła jest w tobie, ale potrzebujesz przestrzeni, by ją poczuć. Zatrzymaj się i zapytaj siebie, czy jestem gotowa, by otworzyć się na nowe możliwości. Każdy dzień jest nową szansą na zmianę, na rozwój. Z każdą decyzją, którą podejmujesz, tworzysz swoją przyszłość. Decyzja o tym, kogo wpuścisz do swojego życia, może wpłynąć na twoje szczęście. Nie czekaj, aż ktoś inny zdecyduje za ciebie. Ty jesteś odpowiedzialna za swoje życie. Bóg widzi, co najlepsze dla ciebie.
Nawet gdy wydaje ci się, że wszystko jest stracone, On prowadzi cię do prawdziwego celu. Czasami musisz pozwolić, by to, co wydaje się trudne, odeszło, aby stworzyć przestrzeń na to, co naprawdę zasługuje na twoją uwagę. Jesteś stworzona do wielkich rzeczy. Twoje serce jest pełne miłości i dobroci, ale nie pozwól, by ktokolwiek to wykorzystywał. To ty masz kontrolę nad tym, kto dostaje dostęp do twojego serca. Bóg nie chce, byś żyła w przeszłości. Zatrzymaj się i zapytaj siebie, co musisz jeszcze puścić, aby poczuć pełnię życia. Bóg zna twoje serce, twoje pragnienia. Czasami musi cię przeprowadzić przez trudny proces, abyś mogła osiągnąć to, czego naprawdę pragniesz. Zaufaj, że każda zmiana jest częścią procesu uzdrawiania. I pamiętaj, że to, co cię spotyka, ma na celu twoje wyzwolenie. Nie bój się zmian. Zmień swoje myślenie, a zmieni się twoje życie. To, co wydaje się końcem, może być początkiem twojej prawdziwej wolności. Bóg nie zostawia cię samej w tym procesie. On zawsze jest z tobą, prowadząc cię ku najlepszym wyborom. Zacznij dzisiaj, by uwolnić się od przeszłości. Zaufaj, że na drodze do wolności spotka cię coś wspaniałego. Bóg chce, byś była szczęśliwa, byś czuła się spełniona i kochana. Uwolnij się od wszystkiego, co cię ogranicza, i pozwól, by twoje serce otworzyło się na to, co najlepsze. Teraz jest czas na nowe możliwości. Otwórz serce na miłość, która cię otacza. Zaufaj, że przyszłość, którą tworzysz, będzie pełna światła i pokoju. Bóg wspiera cię w tej podróży. Bóg powiedział, że nie wybacza tym, których usuwa z twojego życia. Ale czy zastanawiałaś się kiedyś, co to naprawdę oznacza dla ciebie? W chwilach, gdy ktoś odchodzi, to nie koniec, a raczej początek. Może czas na pytanie, czy jesteś gotowa na tę zmianę, nawet jeśli teraz wydaje się to trudne. Czasami musimy pozwolić odejść tym, którzy nie mają już miejsca w naszym życiu, by dać przestrzeń na coś większego. Każdy krok, który robisz w kierunku wolności, jest krokiem ku prawdziwej wewnętrznej sile.
Ale co się stanie, jeśli pozwolisz, by przeszłość cię trzymała? Czy naprawdę chcesz, aby te stare rany decydowały o twojej przyszłości? Czasami, by znaleźć spokój, musimy zostawić za sobą to, co nie służy naszemu rozwojowi. Pozwól sobie na chwilę ciszy, by usłyszeć to, co mówi ci twoje serce. Przebaczenie nie polega na tym, by zaakceptować to, co cię zraniło, ale na uwolnieniu się od tego. Zastanów się, co się stanie, jeśli przestaniesz trzymać się przeszłości. Czy nie poczujesz, że w końcu zaczynasz żyć na nowo? Bóg daje ci możliwość uwolnienia się od przeszłości, abyś mogła iść naprzód. To nie jest kara, to dar, który cię wyzwala. Czy zastanawiałaś się, dlaczego niektóre osoby, które były częścią twojego życia, znikają? To nie przypadek, to plan, który prowadzi cię ku większemu celowi. Bóg nie bierze tego, co jest dla ciebie dobre, ale pozwala, by to, co nie służy twojemu rozwojowi, odeszło. Jakie nowe drzwi mogłyby się otworzyć, gdybyś puściła to, co cię ogranicza? Twoja moc tkwi w decyzji, by ruszyć do przodu, mimo że nie widać jeszcze wszystkich kroków. Czasami wydaje się, że droga jest trudna, ale to tylko część procesu uzdrowienia. Czy jesteś gotowa, by zaufać, że Bóg prowadzi cię ku lepszemu? Czasami musimy przejść przez ciemność, by zobaczyć światło, które zawsze było tam, czekając na nas. Bóg wie, kiedy jesteś gotowa na zmianę, nawet jeśli sama tego nie wiesz. Zaufaj, że usunięcie tych, którzy nie wspierają twojego rozwoju, jest aktem miłości do samej siebie. Czy możesz zaakceptować, że czasami to, co zostaje usunięte z twojego życia, jest właśnie tym, czego potrzebujesz? Wiesz, że każda decyzja, którą podejmujesz, prowadzi cię ku lepszemu. Czy kiedykolwiek pomyślałaś, że nie jesteś samotna w tym procesie? Twoi aniołowie są tu, by prowadzić cię przez każdą zmianę. Czy jesteś gotowa otworzyć się na ich pomoc, by poczuć ich obecność w swoim życiu? Nie musisz przechodzić przez to sama. Jesteś prowadzeniem, a każdy krok, który podejmujesz, jest krokiem ku większemu zrozumieniu i pokoju. Zmiany w życiu często przychodzą z niespodziewanych źródeł.
To, co wydaje się stratą, może być w rzeczywistości otwarciem nowych drzwi. Czy potrafisz zaufać, że te zmiany prowadzą cię do lepszej wersji samej siebie? Kiedy pozwolisz, by to, co nie służy, odeszło, otwierasz przestrzeń dla miłości, pokoju i sukcesu, który jest ci przeznaczony. Przeszłość nie definiuje twojej przyszłości, ale twoje decyzje teraz mają moc kształtowania tego, co nadejdzie. Czy jesteś gotowa, by przejąć pełną kontrolę nad tym, co wpuszczasz do swojego życia? Zaufaj sobie, że jesteś zdolna do wielkich rzeczy. Bóg nie usuwa ci ludzi z twojego życia, byś cierpiała, ale byś mogła wzrosnąć i stać się tym, kim naprawdę jesteś. Czy czujesz, że jesteś w punkcie, w którym musisz podjąć decyzję? Czasami jest to decyzja o odpuszczeniu i pozwoleniu, by twoje życie poprowadziło cię w innym kierunku. Czy masz w sobie odwagę, by zrobić krok w nieznane, wiedząc, że to będzie krok ku lepszemu? Bóg wie, co jest dla ciebie najlepsze, nawet jeśli teraz tego nie widzisz. Nie jesteś skazana na życie, które cię nie uszczęśliwia. Każdy dzień jest szansą na rozpoczęcie nowej drogi. Co mogłabyś osiągnąć, gdybyś wyzwoliła się od tych, którzy cię zatrzymują? Bóg chce, byś żyła pełnią życia, w pokoju i radości. Pamiętaj, że masz w sobie siłę, by zmieniać swoje życie krok po kroku. Czasami to, co wydaje się końcem, jest w rzeczywistości początkiem.
Czy jesteś gotowa na nowy początek, nawet jeśli nie wiesz, co przyniesie przyszłość? Bóg wciąż jest z tobą, prowadzi cię przez ten proces. Twoje życie nie jest przypadkowe, a każda zmiana ma swoje miejsce w twojej drodze do spełnienia. Twoje życie nie jest definiowane przez to, co straciłaś, ale przez to, co wybierasz teraz. Jakie decyzje możesz podjąć dzisiaj, by otworzyć się na nowe możliwości? Pamiętaj, że to ty decydujesz, kto ma miejsce w twoim świecie. Kiedy pozwolisz, by przeszłość odeszła, otwierasz przestrzeń na to, co ma przyjść. Zatrzymaj się na chwilę i zapytaj siebie, czy jestem gotowa na to, by pozwolić ludziom odejść, którzy już nie mają miejsca w moim życiu. Zaufaj, że to, co cię spotyka, jest częścią procesu uzdrowienia.
Bóg prowadzi cię ku wyzwoleniu, ku życiu pełnemu miłości, które jest ci przeznaczone. Każda zmiana, którą przeżywasz, to szansa na wzrost. Co by się stało, gdybyś pozwoliła sobie na pełne wyzwolenie z przeszłości? Pamiętaj, że nie musisz czekać na innych, by zrobić krok ku własnej wolności. Twoje życie jest w twoich rękach, a każdy wybór, który podejmujesz, zmienia przyszłość. Bóg nie usuwa ci ludzi z twojego życia bez powodu. Jakie rzeczy musisz zaakceptować, by poczuć, że jesteś gotowa na to, co nadejdzie? Każdy krok, który podejmujesz, prowadzi cię do nowej wersji siebie, silniejszej i bardziej świadomej swojej mocy. Zaufaj, że to, co teraz jest trudne, wkrótce stanie się źródłem siły. Twoje serce ma ogromną moc, ale to od ciebie zależy, kto będzie mógł w nim znaleźć miejsce. Czy potrafisz pozwolić sobie na miłość, która naprawdę ci służy? Bóg daje ci przestrzeń do wzrostu, do otwarcia się na nowych ludzi, którzy przyjdą, by wspierać cię na twojej drodze. Zaufaj, że to, co cię spotka, będzie dla ciebie najpiękniejszym darem. Przyszłość czeka na ciebie, ale to ty decydujesz, jak wygląda. Jakie zmiany możesz podjąć dzisiaj, by otworzyć się na lepsze jutro. Zaufaj, że każdy dzień, każda decyzja prowadzi cię do spełnienia. Nie musisz się bać tej zmiany, to ona pozwoli ci stać się prawdziwą wersją siebie. Zakończ ten proces uwolnienia, by poczuć pełnię siebie. Jaka osoba w tobie zrodzi się, kiedy całkowicie puścisz przeszłość? Jesteś stworzona do wielkich rzeczy, a zmiany, które przeżywasz, prowadzą cię do nich. Zaufaj sobie, bo to, co nadchodzi, jest piękne i pełne możliwości. Dziękuję ci, że byłaś ze mną przez całą tę podróż. Twoje serce jest otwarte na zmiany, a to już jest ogromnym krokiem w stronę pełni życia. Jeśli czujesz, że przesłanie tego filmu dotarło do ciebie, proszę, potwierdź to w komentarzach. To dla mnie bardzo ważne, by wiedzieć, że moje słowa mają dla ciebie wartość. Chciałabym teraz porozmawiać o liczbie osiemset osiemdziesiąt osiem.
To bardzo silny symbol, który wskazuje na równowagę i harmonię w Twoim życiu. Zawsze, gdy widzisz tę liczbę, oznacza to, że jesteś na właściwej drodze. To liczba obfitości, której energia może przyciągnąć do Ciebie pozytywne zmiany i sukcesy. W numerologii osiemset osiemdziesiąt osiem to także liczba związana z karmą, co oznacza, że Twoje wysiłki w końcu przyniosą owoce, i to z wielką obfitością. Jeśli ta liczba pojawia się w Twoim życiu, to znak, że Bóg i anioły są z Tobą, wspierając Cię w realizacji Twoich marzeń i celów. To także przypomnienie, aby zachować wiarę w siebie i w swoją drogę, nawet jeśli czasami napotykasz trudności. Zachęcam Cię, abyś zasubskrybowała mój kanał i kliknęła dzwoneczek, aby być na bieżąco z nadchodzącymi postami. W następnych filmach przedstawimy anioły, które pomogą Ci w dalszym rozwoju duchowym i osobistym. Czekam na Ciebie, by razem odkrywać kolejne tajemnice wszechświata. Bądź gotowa na nowe wiadomości, które pomogą Ci wzrastać.